Witam Was bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was z opinią. Już mam ją wyrobioną, ponieważ nie jest to produkt e, zaawansowany technologicznie, który ma pojętarniać, odmładzać, redukować zmarszczki mm, albo robić większe cuda. To jest taki zwyklaczek, o którym chciałbym porozmawiać i też małą ku przestrogę tutaj dać. E, także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Mm, dzisiaj będzie Wam omówiony jeden produkt, z tego względu, że pokazywałem Wam moje zakupy na live'ie, tych produktów było więcej, aczkolwiek na temat jednego bubelka mm, muszę zrobić osobny film, ponieważ tam był roller coaster bez trzymanki, można powiedzieć w delikatnym tego słowa znaczeniu, bo tam się działo e, bardzo, bardzo grubo. Dlatego pozostawię takiego smaczka sobie na koniec e, po prostu analizowań tejże serii kosmetycznej. I nie jest to produkt dla osób, które ciągle używają w swojej pielęgnacji tripeptydów miedziowych, bo niestety składnik tutaj zawarty nie zezwala na łączenie tego produktu w jednej rutynie z tripeptydem miedziowym. Także dzisiejsza moja opinia będzie poświęcona na temat tego kremu od Faceboom. Jest to nowość w drogerii Hebe. Nawilżająco rozświetlający krem żel, ferment ryżowy. Kartonik też jest taki minimalistyczny, tutaj napisane nawilżająco rozświetlający krem żel, bez zbędnego pitu-pitu marketingowego. Tutaj mamy najwięcej informacji umieszczonych przez producenta i z tymi informacjami teraz chciałbym Was tutaj zapoznać. Kim jestem? Jestem nawilżająco rozświetlającym kremożelem o wegańskiej formule, stworzonym do nakładania na skórę twarzy zaraz po etapie oczyszczania i tonizacji. A gdzie serum? E, odczuwalnie nawilżam skórę i pomagam przywrócić jej komfort. Nadaje się do każdego rodzaju skóry, szczególnie tej młodej. Moja lekka kremowo-żelowa konsystencja nie obciąży Twojej skóry, a przy regularnym stosowaniu pomogę Ci przywrócić naturalny blask, wygładzę skórę i odżywię ją. Mm, to nam napisała Bielenda. Ferment ryżowy, ekstrakt aloesu, centella asiatica, trehaloza. Główne składniki zostały e, wyróżnione tego produktu. No skład jest dłuższy, oczywiście jakbyśmy mogli to zauważyć, tak, czyli mamy więcej składników w bazie tego kosmetyku. I teraz zrobimy sobie analizę składu. Mm, mamy wodę, mamy propanediol, nośnik przenikania składników aktywnych w głąb skóry, trehalozę, która odbudowuje płaszcz lipidowy, zagęstnik i emulgator, pentylenglikol, nośnik przenikania. Później mamy maltio, maltio, Oligosyl glucoside. Jest to składnik, który regeneruje skórę i łagodzi podrażnienia. Gliceryna, która jest humektantem o właściwościach bardzo silnie nawilżających. Saccharomyces Rice Ferment Filtrate, czyli ferment ryżowy o działaniu zapewniającym glass skin, efekt mocnego rozświetlenia, przy okazji mocnego nawilżenia skóry. Później w składzie mamy olej ryżowy, który działa okluzyjnie i ochronnie. Później mamy oliwę z oliwek, która wykazuje działanie ochronne. Później w składzie mamy między innymi hydrolizowane proteiny sojowe, które mają tutaj działać lekko przeciwstarzeniowo. Później w składzie mamy Centella Asiatica ekstrakt, ekstrakt z wąkroty azjatyckiej o bardzo silnych działaniach łagodzących skórę. Później mamy aminokwasy ryżowe, czyli uzupełnienie fermentu ryżowego, działanie wspierające odbudowę bariery hydrolipidowej. Beta-sitosterol o właściwościach regenerujących skórę. Później mamy nośnik przenikania składników aktywnych w głąb skóry, ekstrakt z aloesu, który wykazuje działanie łagodzące podrażnienia. Później mamy L-prolinę, aminokwas, która wykazuje działanie regenerujące skórę. Później mamy nośnik przenikania, później mamy olej awokado, który działa tutaj ochronnie. Później mamy stabilizator emulsji produktu, bryle chyba trzeba ubierać w końcu. Później mamy nośnik przenikania, zagęstnik, stabilizator emulsji, chelator, disodium E D T A, czyli zakaz łączenia z tripeptydem miedziowym w jednej rutynie pielęgnacyjnej, możecie o tym od razu zapomnieć. Później mamy ascorbyl palmitate jako regulator P H, nieaktywna forma witaminy C, która nie robi urodowo totalnie nic. Tokoferol, witamina E, witamina młodości, antyoksydant zastosowana w małym stężeniu. Ona tutaj zapobiega po prostu jełczeniu olei. Później mamy jeden dwa heksanediol, transporter przenikania substancji aktywnych w głąb skóry. Później mamy stabilizator emulsji, regulator P H i tylko i wyłącznie tyle. Także to też trzeba było przeanalizować. I teraz tak, czy jest to krem nawilżający? Tak, ale na chwilę. Podoba mi się to opakowanie, tutaj jeszcze widzicie resztkę kremu <laughs> na tym. Podoba mi się aplikator, forma aplikacji. Przyciskamy, jabada, mamy kremik, tak? Kremik o bardzo fajnym, przyjemnym zapachu, ale powiem Wam tak, on się bardzo szybko wchłania. Naprawdę bardzo szybko się wchłania. Zapach jest naprawdę ładny. To trzeba głośno powiedzieć. Zapach? Zapach jest piękny. On się utrzymuje kilka minut na twarzy, później się mm, ulatnia. Aczkolwiek nawilża na chwilę. Jeżeli macie skórę na retinoidach albo na kwasach, nie będziecie zadowoleni ani usatysfakcjonowani mm, z otrzymanego poziomu nawilżenia, bo wasza skóra bardzo szybko będzie protestować i będzie apelowała o jeszcze więcej nawilżenia, ponieważ jest to formuła żelowo-wodno-kremowa.
I mogę się zgodzić tutaj z powiedzeniem Bielendy na temat tego produktu, że będzie to bardzo dobry produkt dla nastolatków. Dla osób, których skóra jest bez problemów, nie jest trądzikowa, nie jest bardzo mocno łojotokowa, nie jest wysuszona. Dla nastolatków ze skórą problemową jako taki nawilżacz na co dzień, po prostu, żeby tą skórę lekko nawilżyć. Dla takiej skóry, która nie ma jakoś szczególnie rozszerzonej grupy zapotrzebowań, to ten produkt będzie zdecydowanie w porządku. Ale dla osób, u których na przykład rozpoczął się proces starzenia, skóra jest sucha, zwłaszcza atopowa, jeżeli się złuszczacie na retinoidach, jeżeli się złuszczacie na kwasach, no i ta skóra daje Wam wyraźne symptomy, że ona jest przesuszona, w związku z tym, że nastąpiło uśpienie czynności gruczołów łojowych, ponieważ zmierzamy tutaj do wyregulowania ich funkcjonowania, no niestety ten krem będzie słaby. Jeżeli macie czas aplikować go sobie co minutę, aż w końcu się Wam zroluje, to jest bez sensu. Także ten produkt od Bielendy mogę powiedzieć dla nastolatek, dla nastolatków, jako taki nawilżacz o lekkiej konsystencji, dla totalnie skóry niewymagającej Bóg wie jakiej pielęgnacji, ok? To będzie taka lekka formuła nawilżenia, ale nie dla osób, które są na retinolu, na kwasach, w aktywnym procesie starzenia się skóry, albo jeśli mają skórę atopową, bardzo wrażliwą, odwodnioną, przesuszoną, która wymaga naprawdę zaawansowanej, mocnej, bardzo skutecznej pielęgnacji. No to niestety nie. A-a. W życiu. Ponieważ jest to naprawdę bardzo lekki produkt. No chyba że mając skórę lekko tłustą, ale nie w aktywnym procesie starzenia, to może na dzień pod makijaż. Powiem tak, byście musieli sami spróbować, aby wydać mu e, po prostu werdykt. Jest to produkt zagadka, ja go na twarz nie będę używał. W moim przypadku się wchłania bardzo szybko i ja zaraz czuję efekt ściągania. E, więc ja go sobie zużyję na ciało. Na ciało, bo jest bardzo fajny, lekki, wodny, żelowy, bo ja nienawidzę tłustych, masłowatych, gęstych formuł na ciele, mnie to aż obrzydza. Ja kocham balsamy, które się wchłaniają całkowicie. No i ten kremik się w moją skórę ciała będzie całkowicie wchłaniał, tak? Także to już da mi pełne zadowolenie. Do twarzy z całą pewnością tego produktu nie zużyję, ponieważ on przy skórach w trakcie retinizacji albo kwasokuracji jest po prostu za słaby. Jest to produkt stworzony typowo pod, typowo pod grupę osób, nastolatków, które po prostu szukają dobrego, nawilżającego kremu do twarzy z dobrym składem. Także Taki kremik będzie dla nich spoko, nie? Czyli jeśli macie córkę albo syna w wieku dorastania, interesują już ich kosmetyki, produkty do pielęgnacji, a nie mają problemów ze skórą, czyli atopii, trądziku, grudek, zaskórników, po prostu mają skórę czyściuteńką, zdrową, bez jakichkolwiek problemów, to możecie taki nawilżacz im kupić. I wtedy naprawdę wywołacie uśmiech na ich twarzy, nie? Bo kupiliście ich pierwszy kosmetyk im, nie? Aczkolwiek dla takich naszych zaprawionych skór to jest słabiak. Także powiem tak, dla skór dojrzałych i ta, w procesie starzenia zero na dziesięć. W przypadku skór nastolatków, dla skóry bezproblemowej, szukającej naprawdę lekkiego nawilżenia, może być dziesięć na dziesięć. Jest dostępny w Hebe, na plus naprawdę fajny skład e, i fajny zapach. Także na dzisiaj to tyle. Jeśli się film podobał, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię. Do następnego filmu. Buziak wielki.